Cześć, z tej strony Mateusz Samołyk, autor bloga i podcastu Inwestomateu, a także książki Inwestowanie dla każdego. Dzisiejszy podcast dedykuję tym, którzy boją się inwestować na szczytach, którzy boją się, że będą mieli pecha i jak tylko kupią akcję, to następnego dnia dosłownie będzie krach albo w kolejnym tygodniu. Czyli po prostu wszystkim, którzy boją się inwestować w akcje. W moim podcaście mogliście już znaleźć wiele interesujących analiz behawioralnych dotyczących długoterminowego inwestowania. Na przykład omówiłem już niuanse psychologii inwestowania w podcaście, który się dokładnie tak nazywał. Opisałem nieudane inwestowanie poszukiwacza okazji, dołków, po prostu wyszukaj dołkach lub inwestowanie w dołkach i znajdziesz ten podcast. Omówiłem już posiadanie szklanej kuli, czyli kogoś, kto by umiał przewidywać kryzysy i ich unikać. Całość zwieńczyłem na razie podcastem o tym, czy inwestowanie wymaga szczęścia. O tym też było. Natomiast brakowało mi czegoś jeszcze do kompletu i to jest właśnie inwestowanie na szczytach. W dzisiejszym podcaście omówimy dwie osoby, albo raczej pokażę Wam dwie zupełnie różne symulacje. Pierwsza będzie o człowieku, który ma wybitnego pecha, czyli o takiej osobie, która zawsze inwestuje nowe środki w najgorszym ku temu momencie. Czyli wyobraź sobie kogoś, kto loguje się na konto maklerskie co miesiąc i nowe środki, które czasami odkłada nawet przez wiele, wiele lat, na przykład na lokacie, bo tu będziemy mówić o lokacie, inwestuje na giełdzie w przeddzień kryzysu, czyli zawsze, kiedy przed nami będzie duży dołek, on inwestuje swoje nowe środki. No ale z drugiej strony jest bardzo wytrwały i jak już raz zainwestował, to trzyma przez wiele, wiele lat. Po prostu inwestuje w bardzo złym momencie. Drugą osobą, zupełnie innym inwestorem będzie ktoś, kto inwestuje tylko na szczytach, czyli na tak zwanych all-time high, czyli po prostu maksimach dotychczasowych indeksu akcji, czyli osoba, która nie inwestuje, kiedy są jakiekolwiek dołki, natomiast inwestuje, jak nigdy wcześniej nie było drożej, co też się wydaje po prostu bardzo dziwnym sposobem inwestowania. W tworzeniu tego materiału bardzo, ale to bardzo inspirowałem się już legendarnym artykułem What if you only invested at market peaks, czyli co gdybyś inwestował tylko na szczytach, Bena Carsona z A Wealth of Common Sense, tak się nazywa jego blog, który oczywiście serdecznie polecam. Jednak postanowiłem trochę ten scenariusz rozszerzyć o więcej lat, pokazać też alternatywę, bo stwierdziłem, że można zrobić to jeszcze, może nie lepiej, ale dogłębniej, ponieważ tam była taka prosta analiza. Ja się zainspirowałem tym, ale myślę, że zrobiłem to trochę szerzej. Zresztą zaraz zobaczysz. Tak jak mówiłem, pierwszy będzie inwestycyjny pechowiec. Zasad jest tylko kilka. To jest ktoś, kto zawsze inwestowałby nowe środki tylko jak nadchodzi przynajmniej 15% spadek od szczytu, czyli jakaś taka głębsza korekta albo nawet kryzys. Nowe środki, które oszczędzałby co miesiąc, indeksowane inflacją, Po prostu trzymałby na lokacie. To jest Amerykanin, zakładamy amerykańskie lokaty, wszystko to brałem ze statystyki stóp procentowych, po prostu przybliżyłem stopami procentowymi lokaty i założyłem, że ta osoba zazwyczaj inwestuje, oszczędza na lokacie, a kiedy jest przeddzień kryzysu, to przenosi te inwestowane, a właściwie oszczędzane na lokacie środki na giełdę. Każdą symulację wykonam w dwóch wariantach: 70 lat dla S&P 500, czyli amerykańskiego indeksu, oraz 55 lat dla MSCI World. Oczywiście obydwa indeksy z dywidendami. Zacznijmy od pechowych 70 lat S&P 500, ale najpierw jak właściwie działa logika tego pechowca, bo to jest bardzo ważne, żebyś rozumiał, jak to działa. W pewnym sensie zakładamy, że ta osoba ma pecha, czyli trochę zna przyszłość i wie, kiedy będą najgorsze momenty do inwestowania. Wiadomo, że nie zna, po prostu robi to szalenie pechowo. Pechowiec jest Amerykaninem. Pierwszą pracę podejmuje w styczniu 1955 roku i od tego czasu oszczędza regularnie równowartość tamtejszych $100, indeksowaną co miesiąc inflacją. No ciekawostka jest taka, że po 70 latach to już jest, uwaga, uwaga, 1200 dolarów prawie, ale 70 lat temu było to 100 dolarów miesięcznie. Co miesiąc loguje się na swoje konto bankowe, to jest ważne, że raz w miesiącu i na konto maklerskie i po prostu dokonuje przelewu z takim schematem, że na ogół lokuje oszczędności na lokacie, a jeżeli jesteśmy na miesiąc przed rozpoczęciem głębokiego spadku, czyli jesteśmy na maksimach, ale będzie głęboki, przynajmniej 15% spadek, to przenosi te wszystkie nowe środki na giełdę. Jednak co robi, powiedziałbym dobrze tak od razu, to to, że mimo tego pecha raz zainwestowanych w akcje środków nigdy nie przynosi z powrotem na lokatę, czyli jest taki wytrwały w tym wszystkim. Wyobraź sobie, że zawsze nowe inwestowane środki od razu przepalasz, nie wiem, 15, 20, 30, nawet 50% z nich, ale mimo wszystko wytrzymujesz do końca, czyli nie lubisz realizować straty i taki właśnie jest nasz pechowiec. W jakich momentach i w ilu właściwie momentach on by inwestował pieniądze, też jest ciekawe. Tutaj pokazuję wykres drawdown, czyli tak jak indeks akcji spadał amerykańskich przez 70 lat, zrobiłby to tylko 11 razy, czyli przed tymi wszystkimi głębszymi spadkami. Czasami raz na kilkanaście lat, zazwyczaj raz na tak 6-7 lat. Gorzej być nie może, prawda? No taki antydetektor <laughs> dołków, czyli po prostu najbardziej pechowy market timing, jaki jest możliwy. Jakie są wyniki takiego inwestora? No, setki razy powtarzałem już, że do inwestowania w akcje wystarczy odpowiednio długi horyzont inwestycyjny i związana z nim duża doza cierpliwości. I tutaj tylko potwierdzę to, bo choć pechowy amerykański inwestor inwestował nowe środki w najgorszych ku temu momentach, zresztą widziałeś przed chwilą, przed kryzysami, czasami tracił od 30 do 55% nowo zainwestowanych środków, co musiało naprawdę być dla niego bardzo bolesne, to jego wynik jest całkiem niezły. Dzięki tej silnej woli, że wytrzymywał te wszystkie krachy, korekty i zostawiał te środki zainwestowane, już później do końca one były zainwestowane, Mimo tej złej intuicji, słabej intuicji, te 70 lat inwestowania skończył z kwotą 17,7 miliona dolarów wobec 23,1 milionów dolarów dla kogoś, kto po prostu kupowałby akcje regularnie co miesiąc. I zauważ, że jest to wynik bardzo, ale to bardzo dobry, zwłaszcza że ktoś, kto by ciągle trzymał środki na lokacie, osiągnąłby 1,25 miliona kapitału, a suma zainwestowanych środków to 420 tysięcy. Także jeszcze raz, 17,7 miliona wobec 23 około milionów dolarów, jakby ktoś inwestował regularnie. Czyli zobacz, że mimo że miał koszmarnego pecha, to tak naprawdę jego wynik inwestycyjny, ta suma środków zgromadzonych pod koniec jest tylko około 24% mniejsza niż kogoś, kto by robił to lepiej, czyli co miesiąc po prostu kupował akcje. Jeszcze lepiej to widać na wykresie logarytmicznym, ponieważ pokazujemy tutaj różnicę, jakby lepiej widać te początkowe lata i różnica mniej więcej zawsze wynosiła 20%, czyli ten inwestor dokonywał naprawdę fatalnych decyzji, zwłaszcza na początku było to widać, ale z czasem ta różnica ciągle wynosi 20 kilka procent i inwestor, zauważcie, jaka jest siła tego, co on robi. On zostawia te pechowo zainwestowane środki na długi termin, czyli raz traci bardzo dużo w kryzysie, a później już środki przez wiele, wiele lat procentują. No i zauważ, że jego wynik nie jest wiele gorszy od kogoś, kto robi to regularnie, czyli oczywiście dużo lepiej, no bo statystycznie będzie kupował taniej od osoby, która inwestuje nowe środki tylko w przededniu kryzysu. Jak to możliwe, że taki pech nie rujnuje wyniku inwestora? Zakładając, że indeks giełdowy w długim terminie rośnie, tak jak S&P 500 w tych latach, ktoś, kto nie ma czasu ani wiedzy na pogłębione analizy rynku, powinien po prostu inwestować środki jak najszybciej, nie bacząc na ceny. Czyli regularnie. Nie powinien słuchać guru, nie powinien słuchać analityków, powinien po prostu regularnie inwestować i za dużo nie myśleć. To wychodzi zazwyczaj tak statystycznie najlepiej. Zauważ, że pechowiec, który miał taki antydetektor dołków i szczytów, czyli zawsze inwestował, kiedy mu się wydawało, że będzie dobrze, ale to było najgorzej, jak to jest możliwe, bo zawsze przeddzień kryzysu, wyszedł na tym naprawdę nieźle. On próbował strzelić najlepszy moment na inwestycje nowych środków. W praktyce odkładał ten moment zwykle o kilka lat, przegapiał mnóstwo bardzo dobrych momentów na inwestycje, wybierał najgorszy moment na inwestycje, ale przez to, że trzymał to później przez lata, osiągnął tak naprawdę wynik inwestycyjny trochę gorszy od inwestora regularnego, ale nie wiele gorszy. Zauważ, że to jest dalej bardzo dobry wynik i znacznie pobija lokatowicza. I ten dobry wynik osiągnął dzięki gigantycznej wytrwałości, dzięki temu, że jak już spadła mu wartość tych nowo kupionych akcji, to on nie poddawał się i trzymał je już do końca. Mam na myśli przez cały ten okres do końca naszego badanego okresu 70 lat. Wniosek jest bardzo prosty. Czas na rynku robi swoje i nawet jeśli wejdziesz w inwestycje w fatalnym momencie i nawet jak będziesz powtarzać ten błąd co kilka lat, co kryzys i zawsze nowe środki, wyobraź sobie, że nie wiem, po 60 czy 70 tysięcy złotych inwestujesz w przeddzień kryzysu, no brzmi to strasznie, ale jeżeli te już zainwestowane pozostawisz i po prostu poczekasz, no to dzieją się prawdziwe cuda. No i Ameryki tu nie odkryłem, ale jak już jesteśmy przy Ameryce, to wyjdźmy na chwilę z niej i omówmy indeks szerszy, czyli MSCI World, rynki rozwinięte zamiast samej Ameryki. Dużo już mówiłem o tym indeksie, więc z pewnością wiesz, co to za indeks. Robimy to samo ćwiczenie, tylko dla okresu 1970-2024, czyli 55 lat zamiast 70, dla indeksu szerzej zdywersyfikowanego. No i co widzimy? Po pierwsze, widzimy, kiedy inwestował inwestor, no i oczywiście znowu mega pech. Tym razem to jest 9 momentów w tym 55-letnim okresie. Znowu średnio co 5-6 lat. No po prostu częstotliwość straszna, tak? Ten inwestor na ogół lokuje wszystkie nowe środki na lokatach, czekając na najgorszy moment na inwestycje i wtedy inwestuje całość zgromadzonych na lokacie środków, a te, które już zainwestował, zostawia. No i teraz jak wyglądają jego wyniki inwestycyjne? Jest to trochę gorzej niż dla S&P 500. Pechowiec inwestujący nowe środki w przeddzień wszystkich krachów i korekt uzyskałby z zainwestowanych łącznie 280 tysięcy dolarów końcową wartość portfela wynoszącą około 3 miliony 300 tysięcy dolarów. I teraz jak porównamy do kogoś, kto regularnie inwestował, 4 miliony 800 tysięcy dolarów. A więc pechowiec miałby tylko około 31% mniej pieniędzy. Ponownie jest to znaczące, jest to dość znacząco mniej pieniędzy, ale porównaj sobie teraz to do kogoś, kto trzymał środki na lokacie, kto miałby po prostu znacznie mniej od miliona, około 600 tysięcy dolarów. Nawet jeżeli ktoś ma strasznego pecha, ale wytrwa odpowiednią ilość lat, no to jak widać indeks akcji upewnia się, że na tym nie straci, a naprawdę jest tutaj ogromny, ogromny pech. W skali logarytmicznej ponownie widać to lepiej, czyli z czasem różnica się pogłębia, choć przez cały czas jest w granicach 20-30%. Ponownie obydwaj inwestorzy znacznie pobijają wynik oszczędzającego na lokacie, co oczywiście jest do przewidzenia. Jednak pamiętajmy, że oszczędzający ponosił znacznie mniejsze ryzyko i na pewno nie miał tylu nieprzespanych nocy co inwestorzy, a zwłaszcza ten, który zawsze nowo inwestowane środki co kilka lat po prostu przepalał na każdym kolejnym krachu, czyli inwestował w najgorszym momencie, nowe środki traciły po 30 do tam 50 paru procent. On bardzo źle się z tym czuł, ale mimo wszystko wytrwał i zostawiał te środki zainwestowane. Wnioski może trochę powtórzę, ale znowu liczy się czas na rynku i nawet największy pechowiec, który nie zrezygnuje z inwestycji w najgorszym momencie i zachowa dyscyplinę w kolejnych latach, nie wycofując swoich środków z indeksu akcji, może osiągnąć satysfakcjonujący, choć znacznie gorszy od kogoś regularnego wynik inwestycyjny.
Wielu słuchaczy mojego podcastu, wielu widzów mojego kanału YouTube boi się inwestować na szczytach wszechczasów, czyli tak zwanym ATH. Skąd to wiem? Ponieważ otrzymuję mnóstwo pytań o to, czy powinno się inwestować na szczytach. Właściwie zauważyłem, że ludzie wolą inwestować w jakichś tam dołkach, jak jest jakiś tam gorszy nastrój, niż właśnie na tych legendarnych szczytach. Więc teraz zrobimy drugą symulację. Sprawdzimy, co by się stało, gdyby ktoś kupował tylko na szczytach wszechczasów. Jak działa taki algorytm i czym się różni od poprzedniego? Jest bardzo podobny do poprzedniego, czyli znowu mamy tym razem miłośnika rekordów wszechczasów na giełdzie, podejmuje pierwszą pracę w styczniu 1955 dla USA lub w styczniu 1970 dla MSCI World. Od tego czasu oszczędza regularnie równowartość tamtejszych $100 indeksowaną co miesiąc inflacją, czyli jego zarobki i oszczędności rosną tak jak inflacja. Co miesiąc loguje się na swoje konto bankowe i maklerskie i dokonuje przelewu zgodnie z takim schematem. Jeżeli mamy szczyt wszechczasów na indeksie akcji, no to kupuje on akcje. Jeżeli nie mamy szczytu wszechczasów, to lokuje on to na lokacie i czeka na kolejny szczyt wszechczasów z całą ulokowaną na lokacie kwotą. Czyli jak tylko mamy tak zwane ATH, to po prostu przenosi nowe środki na indeks akcji. Jak nie mamy, to oszczędza na lokacie. Co jest bardzo ważne, to to, że ponownie mamy ten warunek, że raz zainwestowane w akcje środki nie są już nigdy wypłacone, przynajmniej nigdy w czasie tej analizy. Jak już zainwestuje, to trzyma zainwestowane, więc to jest bardzo, bardzo ważne ponownie. Jak często taka osoba inwestuje? No bardzo często. Jeżeli chodzi o te Stany Zjednoczone, to na 840 miesięcy, aż 288 miesięcy to właśnie było ATH, szczyt wszechczasów. I wtedy faktycznie ten inwestor by zainwestował. Pamiętaj, że próbkuje co miesiąc, więc to może być, jakbyś spojrzał na dane dzienne, to może być więcej lub mniej tych szczytów wszechczasów, ale dane miesięczne wskazują na to, że to było 288 na 840 miesięcy, czyli około 34% tych wszystkich logowań na konto maklerskie, powiedzmy. Unikałby on inwestowania wyłącznie wtedy, gdy akcje nie byłyby na maksimach, więc to też jest bardzo ciekawe zachowanie. I zauważ, że znowu inwestowałby tak jakby w złych momentach, no bo jakbyśmy mieli te długoterminowe krachy, kryzysy, on by unikał inwestycji. Sam fakt, że inwestował dość często, podpowiada, że osiągnie w ten sposób dość podobne wyniki do osoby inwestującej regularnie, bo zauważ, że to, co mówiłem w poprzednich wnioskach, liczy się inwestowanie jak najszybciej i jak najczęściej. No i tutaj jest nie inaczej, bo jego wyniki inwestycyjne są bliźniaczo podobne do inwestora, który nie baczył na to, czy są maksima czy minima i po prostu kierował swoje środki na giełdę regularnie, co miesiąc. Fan ATH, czyli tych szczytów wszechczasów, zainwestował w tym czasie około 420 tysięcy dolarów, kończąc portfelem wartym około 22 milionów dolarów, czyli tylko o 1 milion mniej niż osoba, która po prostu kupowała co miesiąc. Wow, zgodzisz się, że to jest nieintuicyjne i trochę szokujące, bo przecież wydawać by się mogło, że ktoś, kto przegapił wiele okazji w postaci dołków, nie inwestując nowych środków po głębokich spadkach, dużo by na tym stracił. No bo praktyka tu pokazuje, że fan ATH wcale nie wyszedł na swoim inwestowaniu dużo gorzej od kogoś inwestującego regularnie, czyli stosującego tak zwane DCA albo po prostu CA, Cost Averaging, czyli po prostu uśrednianie kosztu w długim terminie. Zauważ, że inwestowanie nowych środków tylko na szczytach wszechczasów dotychczasowych i unikanie inwestowania po spadkach to w pewnym sensie miecz obosieczny. To nie jest do końca takie złe, no bo niby omijają nas okazję, czyli możliwość inwestowania w dołku, bo przecież odkupimy akcje od kogoś, gdy już będą na ATH, czyli znowu najdroższe jakby dotychczas. Z drugiej strony osoba uśredniająca kupuje przez cały dołek, więc nie ulokuje całego kapitału na samym dołku, tylko uśrednia, czyli średnio kupi na jakichś poziomach cen na przykład minus 25%, a nie minus 50%, jeżeli dołek jest rozłożony równomiernie. Mam nadzieję, że wiesz, co mam na myśli, no ale po prostu wyobraź sobie, że kupujesz regularnie, ty też nie kupisz na dołku, jakby, znaczy kupisz najwięcej akcji, ale nie uśrednisz ceny na tej dołkowej. Nie złapiesz tylko i wyłącznie dołka. To jest fizycznie niemożliwe. Wnioski z tej części materiału są na razie następujące. Numer 1. Lepiej inwestować tylko na szczytach niż nie inwestować wcale. Numer 2. Po szczytach wszechczasów zwykle następowały kolejne szczyty wszechczasów, a nie kryzysy, nie krachy i nie dołki. Więc osoba inwestująca w indeks S&P 500 tylko po rekordowych cenach przynajmniej nie omijałaby większości wzrostowych dni. Taka jest prawda. Wniosek numer 3. Omijanie największych okazji nowymi środkami nie ma większego znaczenia, bo z czasem już zainwestowany kapitał i tak znacznie przewyższa kwoty dopłat do portfela. Więc dopłaty tracą na znaczeniu, a w tej symulacji obydwaj inwestorzy mieli na ogół zainwestowane całe oszczędzone środki, a to jest najważniejsze. Czyli znowu wygrywa to, że mieli bardzo długo zainwestowane środki na giełdzie, a nie jest aż tak ważnym to, kiedy dokładają te nowe środki, tak długo jak robią to dość regularnie. I zauważ, że to jest główny wniosek z tej części. I globalny fan ATH, ten inwestujący w MSCI World, tak naprawdę potwierdzi to. W latach 1970 do 2024 zainwestował w aż 207 z 660 miesięcy, czyli przeciętnie raz na 3 miesiące, dość często. To sprawiłoby, że środki miał na ogół zainwestowane w większości w akcje, a te lokaty no tylko czasami, tak naprawdę po roku 2000 i po roku 2008 miałby takie kilkuletnie przerwy, natomiast na ogół nie miałby kilkuletnich przerw w inwestowaniu. Nikogo chyba nie zdziwi to, że po 55 latach inwestowania oszczędziłby łącznie około 280 tysięcy, tyle by odłożył, to były te nowe wpłaty, kończąc z portfelem wartym 4,6 miliona dolarów, czyli tylko 200 tysięcy dolarów mniej od kogoś, kto inwestowałby regularnie, bo ten by miał 4,8 miliona dolarów amerykańskich. Różnica w wyniku jest podobnie bardzo mała, znaczy ponownie bardzo mała, podobnie jak w przypadku S&P 500 i pokazuje, że regularność przebija nawet taki trochę pech albo w teorii niefortunne momenty do inwestycji, jakimi są ATH. Jak się okazuje, nie taki diabeł straszny, jak go malują, przynajmniej ten giełdowy, no bo okazuje się, że takie inwestowanie w złych momentach wcale nie jest takie złe, tak długo jak robimy to mimo wszystko dość często, bo w tym przypadku ATH robiliśmy to często i jak już klikniemy kup, to nie klikamy sprzedaj, jak są te kryzysy. Jeżeli tak robimy, to i tak wyjdziemy na swoje.
Mówiłem to wielokrotnie, ale im szybciej zainwestujesz swoje środki w akcje, tym więcej zarobią w długim terminie. I osoba, która nadmiernie zastanawia się, czy jesteśmy na szczycie, czy zaraz będzie kryzys i tak dalej, no może mieć rację, może być kryzys. Ale jeżeli wytrwasz, jeżeli wytrzymasz, jeżeli nie będziesz się przejmował, jeżeli poczekasz, jeżeli udowodnisz sobie i światu, że twój horyzont inwestycyjny naprawdę jest bardzo długi i naprawdę możesz poczekać kilkanaście lub kilkadziesiąt lat najlepiej, to tak naprawdę to nie będzie miało znaczenia. Jeżeli dalej będziesz regularny, jeżeli dalej będziesz dopłacał, jeżeli wytrwasz, to prawdopodobnie wyjdziesz na swoje. No chyba że oczywiście globalny indeks akcji będzie w jakimś stałym trendzie spadkowym, ale wtedy, jak zawsze to powiadam, będziemy mieli większe problemy niż to, że akcje tracą. Tak przynajmniej sądzę. Wniosek finalny to to, że inwestuję w zdywersyfikowany portfel akcji spółek giełdowych, dlatego że obstawiam dalszy wzrost gospodarczy na świecie, a z nim zwykle rosną realnie ceny akcji. Uważam, że w przeciwnym scenariuszu kurczenia się gospodarczego świata i tak będę miał większe problemy niż to, że mój portfel akcji traci. Nie zapominaj więc o tym, że niezależnie czy ktoś miał okropnego pecha z momentem wejścia w inwestycje, czy inwestował tylko w owczym pędzie na szczytach, i tak wyjdzie na swoje tak długo, jak będzie w tym wytrwały i po prostu wytrwa do końca. Bardzo dziękuję za przesłuchanie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Na razie.